Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie coś na specjalną okazję. Będzie to perliczka. Bardzo fajne, soczyste mięso. No i powiem Wam tak, yy, ludzie się boją kupować perliczki, bo nie wiedzą, jak je przygotować. A tak naprawdę nie jest to trudne. Możecie przygotować ją tak jak kurczaka, ale na tak szlachetnego ptaka potrzeba nam troszeczkę więcej rzeczy, tak? Musimy wsadzić w to serce. Jeżeli chcecie mm, zrobić sobie chrupiącą perliczkę z fantastyczną skórką, no i oczywiście bardzo aromatyczną, to ten przepis jest dla Was. Ja Wam pokażę, co y, trzeba zrobić, żeby właśnie była ta chrupiąca skórka. Ja tutaj mam litr wody i do litra wody wrzucam dwie łyżki soli, dość dużo soli. Jak zrobimy sobie taką marynatę z soli, to przez to nasz kurczak będzie smaczniejszy, a skórka będzie chrupiąca. Musimy go zanurzyć o, w tej wodzie i w tej soli na około trzy cztery godziny. Tak więc maczamy, wsadzamy do lodówki i czekamy. W międzyczasie, jak nasza perliczka sobie odpoczywa w kąpieli solnej, przygotujemy sobie drugą marynatę i jak wyciągniemy oczywiście ją z tej wody, to żeby ona nie została bez smaku, to musimy dodać tutaj przypraw. Więc dodajemy tak, sos sojowy. Sos sojowy bardzo dobrze się tutaj komponuje. Słuchajcie, trzy łyżki sosu sojowego na taką, na taką perliczkę to nam wystarczy. Dodajemy jedną łyżeczkę rozmarynu, do tego oregano, tak samo jedną łyżeczkę. Wszystkiego damy po jednej łyżeczce, najlepiej. I oczywiście estragon. Estragon to jest jedno z moich ulubionych ziół. Pięknie pachnie i ma taką fantastyczną nutę. Mm. Dodamy jeszcze troszeczkę tymianku, tak gdzieś pół łyżeczki. No i oczywiście cząber, też nie za dużo, też pół łyżeczki. Oczywiście pieprz czarny. I to wszystko możemy sobie wymieszać. Wymieszajmy sobie to wszystko. I za chwilę polejemy naszą perliczkę właśnie oto taką marynatą. Perliczka jest już gotowa i w tym momencie możemy polać ją tą naszą ziołową marynatą. O tak. Pamiętajcie, żeby te zioła wszędzie weszły. Mają wejść w piersi, w nóżki, w skrzydełka, wszędzie. O tak. No i co w tym momencie?
Zostawmy sobie tego, y, tą perliczkę na godzinę pod przykryciem. Niech ona przejdzie tymi wszystkimi smakami. I w tym momencie możemy też włączyć sobie piekarnik na temperaturę sto dwadzieścia stopni, bo będziemy tą perliczkę piec właśnie w takiej niskiej temperaturze. O. Kiedy mięso będzie miękkie, to wtedy ściągamy folię. No i oczywiście dajemy temperaturę sto dziewięćdziesiąt stopni i, w, i mamy chrupiącą skórkę. To jest cała tajemnica chrupiącej skórki u drobiu. Dobra, czekamy. Po godzinie pieczenia w niskiej temperaturze perliczka jest już gotowa. Popatrzcie, mięciutkie mięso, wszystko odchodzi od kości. Takie to właśnie powinno być. I słuchajcie, w tym momencie nie mamy dla niej litości. Już litość, y, dla naszej perliczki mieliśmy. Musimy dać troszeczkę masełka na górę. O tak. Ale to fantastycznie pachnie. Mówię wam, te zioła tutaj wszystkie. Mhm. Piękna rzecz. Dajemy to masełko tutaj. No i też dodajemy jakieś rzeczy, dodajemy jakieś mm, dodatki. Ja sobie tutaj dam kilka ząbków czosnku, trzy ząbki czosnku, jedną czerwoną cebulkę. O tak, bo nam się to fajnie skarmelizuje tutaj mm, i dojdzie do siebie. I damy też kawałek fenkuła, kalarepa przede wszystkim. Ja uwielbiam kalarepę, jak byłem mały, to chodziłem i jadłem sobie kalarepę. <laughs> Dobra, dobrze, troszeczkę soku z cytryny na to wszystko. I w tym momencie, tak jak mówiłem, nie mamy już więcej litości dla naszej perliczki, bo ja nagrzałem piekarnik do maksimum. Dałem dwieście sześćdziesiąt stopni, nie więcej, dwieście osiemdziesiąt stopni mam na piekarniku i wrzucamy to i pieczemy. Słuchajcie, ona, ta perliczka naprawdę jest gotowa. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby ta skórka była chrupiąca. Ona się zarumieni, no i będzie przepyszna, chrupiąca, mięciutkie, delikatne mięso. O to nam chodziło. Ja już się nie mogę doczekać, więc lecę. Moja perliczka piekła się przez dwadzieścia minut, ale naprawdę warto było czekać. Posłuchajcie tego. Chrupiąca z góry. Naprawdę mm, idealna i mięciutka, bo to jest najważniejsze. Do tego jeszcze kawałeczek takiego fenkuła. Tak. I słuchajcie, jeżeli sobie coś takiego przygotujecie w domu, mm, to już możecie podawać w ten oto właśnie sposób. Tak na tacy, bo to fajnie wygląda. I tutaj macie dużo chrupiących, fantastycznych warzyw. Mm, mm. Tutaj jeszcze czosnek jest. Mm. Czosnek możecie sobie rozsmarować. Słuchajcie, ja się z wami już żegnam. No bo niestety perliczka jest ciepła tylko przez jakiś moment. Dziękuję i do zobaczenia. Przygotujcie sobie perliczkę w domu. Ciao.